No i widzowie, bierzemy sobie auto, to jest jakiś chyba Mercedes. I sobie jedziemy. A czekajcie, a tam sobie pojedziemy. Ale szybki. Yo. O Jezu. Czekajcie, widzowie. Delt. I sprayik. I mamy też sprayik. Ale wiecie co, chyba odstawimy to auto policyjne i sobie polecimy na elytrze. Potem je odstawię po odcinku, albo nawet na jeszcze. Sobie lecimy. O! Zauważyłem tam portal. Dobra. Czekajcie. Yo, portal do Netheru. Co jest w środku? Ostrość, ochrona. Ej, dobra. Odbudujemy ten portal? Odbudujemy. Wiem, że z tego płaczącego nic raczej się nie zrobi. Ej, ja już kopię ten obsydian. Jakiś Sigma mam kilof. Czekajcie i patrzcie tu. Ja jestem Sigma. Biorę sobie stąd do psa. To jest tu. Biorę sobie krzesiwo. Zapalam, mam portal. Dobrze. Pierwsze coś znaleźliśmy. Czyli, że nie będziemy bez niczego. O, wioska! Wioska. Wioseczka. Czekajcie, co jest. Cześć, osadnicy! Ej, ale domek! Ej, domek, będziemy tutaj musieli przyjść. Aha, w skrzynce. Ej, ale naprawdę! Co tu jest? Dawno nie byłem w takiej wiosce. Jak coś. No, tutaj mamy takie.
Jo, co mamy w skrzynkach? A, o, siodło by się nam przydało, sobie weźmiemy. Coś namalujemy, tak żartuję, nie. O, to w sumie kościół, to jeszcze bardziej, nie? Tutaj co mamy? Tutaj co jest w skrzynce? Chleb to już wam zostawię. To dobra, widzowie, myślę, że to było naprawdę dobre. Teraz tu są nasze... Ej, ale blisko, że ja tutaj nie byłem. A tutaj taka fajna polana do budowy jakichś domków. O kurde. Czekajcie, żeby nam się zaraz nie skończyły fajerwerki, bo byłby przypał. O, dżungla! Ale to jest O P biom. W ogóle O P miejsce na wioskę. Tutaj kanion. Jakby tu była wioska, no ale raczej nie ma szans. Dwie wioski tak blisko siebie. Chcę szybko już do Kubo... A, i to to blisko bardzo. Chodź, lecimy. Krążamy Kubowice. I czekajcie, tutaj sobie... Tutaj sobie jeszcze przelecimy. O! O Jezu. Czekajcie, zjedzmy sobie tą zupkę. Niam. O, regeneruje się. O, ale szkoda. No. Podobał mi się ten wypad. Podobał. Powiedzmy, no i wy jeszcze nie widzieliście tego grzybowego lasku. To tutaj jest bardzo dużo grzybowych krów. No. I teraz sobie zlecimy. Pyk. Dobrze. Teraz trzeba będzie... O, to jest moje auto. Dobra, i teraz trzeba jechać. Odstawić to auto do policji. Jezu, tutaj tak wolno się jeździ. Odwiedzimy jeszcze grób golema. To był ochroniarz.
Burmistrz waszej wioski. Idę sobie pogadać z golemem. Modlę się święcie. Dobra. Nic nie piszę. Dobra. Dobra, już się pokłonię. Co się patrzysz? A, dobrze! Dobrze! Golemie. Jezu! On mi już nigdy nie da spokoju, rozumiem. Odstawimy to auto. Czekaj, muszę tędy jechać, bo inaczej mnie odburmistrzuje. Zamknę teraz drzwi. Macie tu. Ja sobie już pójdę. Oj, patrzcie, co mamy. Dzida. Patrzcie. Uuu, dzida. Ej, fajna. O kurde, już się robi ciemno. Musimy jechać już do domu. Dobra. Żeby naszym villagerom nic się nie stało. Dobra, tutaj sobie zlecę i puu! I tutaj do wody. Och, och, och. Nie no, proszę. Proszę, proszę, bardzo. Bardzo, no bardzo. Proszę. Proszę, losie, niech mnie nie zabije. Proszę. Patrzcie, jaki mam level, bo zabiję smoka endu. Dobra, widzowie, tak zakończamy ten film z włócznią. Pa!